Cześć! Jest dzisiaj z nami realme 7 5G. Jeżeli ktoś jest ciekawy, jak tego telefonu używało mi się przez ostatni tydzień, zapraszam do oglądania. Zaczniemy od szybkich ogłoszeń parafialnych. Oprócz premiery dzisiejszej tego telefonu, premierę ma tak samo ten zegarek i ja ten zegarek testuję od wczoraj, mam go tutaj na ręce. Dobra wiadomość jest taka, że taki zegarek w przyszłym tygodniu, jak go potestuję, będzie u mnie do wygrania na kanale. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, przy okazji wygranych nagród i tak dalej, przypominam, 19 tysięcy subów i ten telefon, który czeka tutaj ładnie zapakowany w pudełku, idzie na jakiś konkurs dla Was, czyli dla moich widzów. A teraz otwieramy sobie pudełko, żeby zobaczyć, co jest w środku. Albo co było w środku. O, zagadałem trochę dla efektu napięcia. I tak, tutaj mamy dokumenty, a oprócz dokumentów, było tutaj przeźroczyste etui, miękkie, silikonowe, całkiem niezłej jakości, ale mówiąc szczerze, ja ten telefon nosiłem bez etui. Uważałem na niego, żeby się nic nie stało, folijka. I w środku mamy tak, ładowarkę 30 W, czyli szybciutko, kabelek, a pod spodem mamy szpileczkę. I to by było na tyle pudełka. Więc ja to wszystko chowam i przechodzimy sobie szybciutko do telefonu. Cena, bo cena zawsze na początku jest najważniejsza, 1299 zł, co czyni ten telefon chyba najtańszym nowym telefonem, który obsługuje sieć 5G. Druga rzecz, która mnie bardzo ciekawiła, to jest procesor. Tutaj mamy Mediateka Dimensity 800U 5G, czyli procesor Mediateka, który jest bardzo wydajny. On jest porównywalny do Snapa 765 5G. No a tego Snapa znajdziemy w telefonach, które kosztują tak od 1500 do 3000. Tutaj 1299 zł. Po pierwsze, przy tym procesorze możemy jednocześnie obsługiwać dwie karty 5G, co przy tamtym Snapie jest niemożliwe. Możemy obsługiwać naraz tylko jedną kartę 5G. No i tak jak już mówiłem, mniejszy pobór energii. W dodatku tutaj mamy 120 Hz odświeżanie, więc w sumie wszystko to bardzo ciekawie wyglądało na papierze i bardzo, bardzo byłem ciekawy, jak to wszystko przełoży się na rzeczywistość. No więc zaczniemy od tyłu, tak, żeby było tradycyjnie, czyli żeby tradycji stało się zadość. Tył mamy plastikowy, ładny, tak jak widzicie, znaczy tutaj zmatowiony tak, a tutaj troszeczkę inaczej, z takim paskiem. No i jak widzicie, tych odcisków palców nie mamy zbyt wiele, ale trochę jest, więc efektownie, albo nieefektownie wytrę to wszystko w bluzę, żeby to wszystko ładniej wyglądało. Oczywiście jak założymy etui, które jest tam w pudełku, no to tych odcisków palców widać nie będzie. Wyspa wystaje lekko, ale jednak wystaje, w związku z czym telefonik się chyboce i znowu w etui się nie chyboce. Co mamy tutaj dalej? Mamy tak, wejście mini jack na słuchawki, mamy USB-C i mamy głośnik. Głośnik mamy tylko jeden, Realme 7 Pro, telefon, który kosztuje dokładnie tyle samo. On jest inny, bo ma ekran AMOLED, ma inny procesor, nie obsługuje sieci 5G, ale też ma głośniki stereo. Tutaj niestety głośnik jest jeden. Może od razu szybciutko zobaczymy, jak to wszystko gra. Przy okazji zobaczymy, jak są zakładki trzymane w pamięci. Przytłumić go łatwo, jak to przy jednym głośniku bywa. Ale jest głośno i może być na słuchawkach, jest bardzo fajnie, dlatego że mamy tutaj korektor dźwięku, działa i na słuchawkach normalnych, i na słuchawkach bezprzewodowych, więc naprawdę na słuchawkach bardzo, bardzo fajnie się słucha tutaj muzyki. Z prawej strony mamy czytnik linii papilarnych, który jest jednocześnie przyciskiem do włączania i wyłączania telefonu i to działa tak, że nie musimy go naciskać, wystarczy, że leciutko przytkniemy do niego palec i już telefon jest odblokowany. No i działa naprawdę fajnie, ale troszeczkę lata, nie wiem jak to nazwać, nie wiem czy to będzie widać, albo czy to będzie słychać. O, ale może słychać, podstawię to pod mikrofon. No więc to takie dziwne mogłoby nie latać, ale w niczym to absolutnie nie przeszkadza. Na górze nie mamy nic, a tutaj mamy dwa przyciski do regulacji głośności i mamy slot hybrydowy, czyli albo dwie karty SIM, albo jedna karta SIM i karta pamięci. Przy okazji, jak pokazywałem, jak odblokowujemy ten telefon przyciskiem palca, no to zobaczmy, jak to się robi twarzą. O, jak widzicie, nie? Jeszcze raz. O, doskonale i za każdym razem. I w dodatku, tak jak widzicie, można ten ekran wygasić dwuklikiem oraz włączyć go dwuklikiem, co jest bardzo fajne i co bardzo lubię. Niestety nie ma diody powiadomień, no i to jest jakiś tam minusik. No i nie ma tak samo żadnych informacji Always on Display, IPS, w związku z czym No niestety nie. Przód 6,5 cala IPS, Full HD+, 405 ppi, proporcje 20:9. No i najważniejsze w tym przypadku jest odświeżanie ekranu i ono jest aż 120 Hz, to znaczy możemy sobie ustawić 60, 120 albo odświeżanie adaptacyjne. Ja mam odświeżanie adaptacyjne. To wszystko tutaj w ustawieniach wygląda tak, ja już pokazuję tutaj. O, automatyczny 120 albo 60. No i to wszystko sprawia, że ten telefon naprawdę śmiga. To znaczy przewijanie tutaj stron, wszystkie animacje, to wszystko jest mega szybkie, mega płynne. Naprawdę w dużo droższych urządzeniach czegoś takiego możemy nie znaleźć. Tutaj jest doskonale. Natomiast nie da się uciec od faktu, że nie jest to AMOLED, tylko to jest IPS, w związku z czym kąty widzenia czasami nie będą doskonałe, czasami te kolory nam gdzieś uciekają. Natomiast widoczność w słońcu nie jest zła, 480 nitów chyba jasność maksymalna, jeszcze jakoś tam dodatkowo podbijana, także no, nie jest źle w swojej klasie, czyli w klasie IPS-ów jest naprawdę dobrze, no ale nie ma co ukrywać, AMOLED to nie jest. Jak ten telefon działa? Procesor, mówiłem, z układem graficznym Mali G57 MC3, cokolwiek by to nie znaczyło. Mój testowy model ma 6 GB RAMu, natomiast w specyfikacji, którą dostałem od producenta, znalazłem, że w Polsce mają być tylko telefony z 8 GB RAMu. Nie wiem, jak będzie naprawdę. 128 pamięci wbudowanej z możliwością rozszerzenia kartą. Antutu Benchmark dla miłośników cyferek, chociaż ja powiem szczerze, że też z ciekawością robiłem sobie ten Antutu Benchmark. I w Antutu Benchmark mamy o 321 tysięcy, no więc to jest w okolicach 50. miejsca. No i to naprawdę wszystko tutaj działa świetnie. Tak, strony wczytują się szybciutko. Czytamy coś jeszcze. Proszę. Przewijają się, no to dzięki temu 90 Hz odświeżaniu, chociaż w tym momencie adaptacyjnemu też szybko. Jak widzicie, płynność tu jest bardzo duża, trzymanie zakładek w pamięci też jest bardzo dobre, więc w takim normalnym, codziennym działaniu bardzo, bardzo fajnie się tego telefonu używa. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, GPS.
Ponieważ to jest Mediatek, więc nie wiadomo. Spokojnie, działa doskonale. Jeździłem z tym telefonem sporo po mieście. Szybciutko wyszukiwane były satelity, moje położenie, nic nie było zrywane, także do GPS-u nie mam żadnych uwag. Jest NFC. W związku z czym ja, ponieważ używam, mam tutaj swoją kartę prywatną, mam swoje aplikacje bankowe, albo raczej debetowe. No i tutaj tak samo płacę tym telefonem, wszystko działa bez najmniejszego problemu. Jakość rozmów telefonicznych też jest spoko, to znaczy wiem, że to jest środek miasta, więc tutaj zawsze powinno być dobrze, ale w czasach tej pandemii, kiedy wszyscy dzwonią, wszyscy siedzą sobie na głowie, no to mogło być różnie. Nie mam żadnych problemów z jakością rozmów telefonicznych. Teraz tak, byłem ciekawy, jak ten telefon radzi sobie z grami, ponieważ on jest tak wydajny na papierze, no to jak to będzie w rzeczywistości, w związku z czym stworzyłem sobie tutaj całkiem sporą zakładkę z różnymi grami i powiem szczerze, że jestem bardzo, bardzo zadowolony. W żadnym przypadku nie spotkałem się z żadnymi zacięciami, klatkowaniem animacji i tak dalej. Nawet PUBG, który jest jakoś tam wymagającą grą, chodzi bardzo dobrze. Mortal Kombat tak samo. Graczem nie jestem, ale naprawdę tutaj jestem zadowolony. Jest oczywiście przestrzeń gier, gdzie tutaj sobie możemy... A, cicho. Przepraszam, przyciszę. Gdzie tutaj możemy sobie wyciszyć powiadomienia, zoptymalizować telefon. No i zrobić dużo, dużo rzeczy tak, żeby nam nikt w tej grze nie przeszkadzał. Skoro już jesteśmy przy strefie gier, to powiedzmy sobie chwileczkę kilka zdań o oprogramowaniu. Android 10, nakładka Realme UI. Wygląd, kwestia dyskusyjna, może się podobać, może się nie podobać, mi tam wszystko jedno. Najważniejsze, że dobrze się tym posługuję, że nie czuję się tutaj nigdzie zagubiony. Są gesty, jest ciemny motyw, jest dużo fajnych rzeczy, na przykład, no to tradycyjne, tak, menadżer aplikacji, klonowanie aplikacji, społecznościówki i nie tylko, jest dzielony ekran, no to wiadomo, są gesty wykonywane na ekranie, jest, tak jak już pokazywałem, wybudzenie i wygaszenie telefonu podwójnym uderzeniem, ale na przykład jest też możliwość zablokowania belki Google'a tutaj na dole albo wyrzucenia jej stąd tak, żeby jej tutaj nie było. Są różne motywy, tryb szuflady, gest ściągnięcia ikon. No naprawdę bardzo, bardzo fajnie to wszystko tutaj wygląda. Ja absolutnie się nie czepiam. Powiem szczerze, że tak jak wyglądem zachwycony nie jestem, tak funkcjonalnością Czuję się z tym telefonem naprawdę bardzo dobrze. No dobrze, to zdjęcia i filmy. Z tyłu mamy tak, 4 oczka, 48 megapikseli, światło 1.8, 8 megapikseli, szeroki kąt, światło 2.3, no i 2 do niczego, czyli makro i sensor głębi. Z przodu 16 megapikseli. Jak to wszystko działa, albo jeszcze w aplikacji jakie rzeczy znajdziemy, bo znajdziemy tutaj rzeczy naprawdę ciekawe. Oczywiście jest tryb nocny, o którym za chwileczkę powiem, bo to jest, no za chwilę o nim powiem. Jest wideo i przy każdym tutaj trybie mamy tryb ultra stabilizacji, więc wideo naprawdę jest fajne i stabilne. Jest zdjęcie, jest tryb portretowy, 48 megapikseli, a tutaj więcej, uwaga, mamy tryb manualny do kręcenia wideo z ustawieniami. No więc tak jak już mówiłem przy poprzednim Realme, bo też tam to było przy 7 Pro, to jest coś, czego nie ma w niektórych telefonach flagowych, a tutaj jak ktoś lubi się bawić, no to będzie miał taką możliwość. Wróćmy tutaj do aplikacji. O, tutaj jest tak samo oczywiście tryb profesjonalny do robienia zdjęć ze wszystkimi możliwymi ustawieniami. No to zobaczmy, jak ten telefon sobie radzi przy zdjęciach. Przepraszam, będzie dużo kotów, bo ja głównie siedzę w domu, więc robię zdjęcia kotom. To jest kot mały i to jest bardzo ładna szczegółowość. Zobaczcie, jak fajnie tu jest ostrość ustawiona na drugi plan, a tutaj ostrość ustawiona na pierwszy plan, a drugi plan rozmyty. Naprawdę z ostrością ten telefon nie ma żadnego problemu. Kolory są fajne. Ja miałem AI, czyli sztuczną inteligencję wyłączoną, ponieważ moim zdaniem ona za dużo od siebie dodaje. Bez niej i tak jest naprawdę bardzo fajnie. Tak to wszystko tutaj wygląda. Zobaczcie, o, liście na wietrze. Po pierwsze bardzo ładnie wszystkie kolory są złapane, a po drugie zobaczcie, to jest ostre, tak? A liście na wietrze złapać, no to nie jest wcale tak łatwo. Tutaj udało mi się chyba za drugim razem. Równocześnie robiłem też innym telefonem i tam się tak ładnie nie udało tego złapać. Kot, ostrość, wszystko ładnie, każdy wąsik, każdy włosek widać. Nawet, o dobrze, tutaj niech będzie ten mały diabeł, który się rzuca i cały czas biega, a tutaj udaje się go jakoś tam ostrego złapać, chociaż na tą sekundę. Natomiast tryb nocny. W trybie nocnym moim zdaniem coś jest skopane z balansem bieli, dlatego że wszystkie te zdjęcia, chociaż ładnie wyostrzone, więc tutaj nie mam żadnych zastrzeżeń i to naprawdę ładnie wygląda, ale one wyglądają, jakby ktoś rozlał jakąś jajecznicę, to znaczy one są wszystkie strasznie żółte, oczywiście ten napis jest biały, a nie żółty i na innym telefonie jest biały, a tutaj w trybie nocnym niestety coś takiego się dzieje i z tego co pamiętam już poprzednie starsze telefony realme też miały taką przypadłość, więc tutaj trzeba uważać. Natomiast cała reszta jest naprawdę bardzo fajna i ja zdjęciowo jestem z tego telefonu zadowolony niesłychanie, natomiast filmowo tak samo. Ja oczywiście nie bawiłem się w ten tryb ręczny do nagrywania, no ale wideo możemy nagrać w 4K, w Full HD i w niższych. Jest elektroniczna stabilizacja obrazu, która działa naprawdę fajnie. Wydaje mi się, że nieźle jest tak samo zbierany dźwięk, więc po prostu oglądajcie i sami oceniajcie. 1, 2, 3, dzień dobry. To jest Full HD, 30 klatek na sekundę. Jest elektroniczna stabilizacja obrazu, ale jest jeszcze coś takiego jak ultra stabilizacja obrazu. Ja ciekawy jestem też, jak mnie słychać, bo mam maseczkę na twarzy. Co prawda jestem w parku, w związku z czym chyba mogę zdjąć tą maseczkę, ale pewny nie jestem, to może lepiej jej nie będę zdejmował. Można w tym momencie przełączyć się na dwukrotne zbliżenie, znaczy po prostu zbliżyć dwukrotnie, albo nawet pięciokrotnie. Szału nie ma, ale zawsze coś. I odbywa się to wszystko bardzo płynnie. W ogóle telefon jest naprawdę bardzo płynny. Dobrze, przełączę się na ultra stabilizację. O, już jestem na ultra stabilizacji, a jeszcze jest coś takiego jak ultra stabilizacja max. Ja pierniczę. Strasznie dużo tych stabilizacji. Pewnie mam biec, tak? Dobrze.
Już wystarczy. A teraz jestem na ultra stabilizacji max. Też biegnę. No i tak to wszystko wygląda. Nie wiem jak jakość, bo nie widziałem tego na komputerze. Widzę tylko to, co widać na ekranie telefonu i chyba nie wygląda to źle, ale na komputerze może to wyglądać zupełnie inaczej. Dzień dobry. Trochę się rozczochrałem podczas tego biegania. To jest Full HD, bo z przodu możemy tylko nagrać Full HD i HD Ale umyłem się dzisiaj, naprawdę. Nie wiem jak u Was w pandemii z myciem. U mnie nie jest źle. No, to tak wygląda kamerka z przodu, Full HD i HD, 4K nie ma. Jest tak samo ultra stabilizacja z przodu, więc ja może jeszcze włączę tą ultra stabilizację. O, i w tym momencie to jest ultra stabilizacja. Nie wiem, czy jest coś lepiej, czy gorzej. Później zobaczę. A teraz po prostu kulturalnie zniknę. Co nam jeszcze zostało? Bateria. 5000 mAh, więc całkiem przyzwoicie. Nie ma ładowania indukcyjnego. Ładowarką 30 naładujecie to w godzinę 40 mniej więcej, godzina 50 jakoś tak, czyli niby szybko, ale troszeczkę to trwa, to jest dosyć duża pojemność tej baterii. Natomiast jak jest z rozładowywaniem, jest bardzo dobrze. Tutaj jestem bardzo, bardzo zadowolony. Zobaczcie, na przykład tutaj 42% mi jeszcze baterii zostało, a już miałem 4,50 czasu pracy wyświetlacza od ostatniego pełnego naładowania. No więc generalnie to starcza na jakieś, znaczy na 2 dni to spokojnie, chyba że oczywiście gracie, ale nawet jak troszeczkę sobie pogracie, to i tak na 2 dni Wam powinno starczyć. Jakieś 9 godzin pracy na włączonym ekranie, może 10, jak oglądacie dużo wideo. Żadnych zastrzeżeń nie mam co do baterii, nawet brak ładowania indukcyjnego mi tutaj nie przeszkadza. Czyli w sumie, co ja sobie sądzę o tym telefonie? Sądzę sobie, że ci, którzy chcą kupić realme, to teraz będą mieli niezły ból głowy, bo sam nie byłbym pewien, co kupić. Czy realme 7 Pro, które kosztuje tyle samo, ma ekran AMOLED i głośniki stereo, ale działa ciutkę gorzej, chociaż też bardzo dobrze i robi też bardzo fajne zdjęcia. Czy może na przykład ten telefon, jeżeli zależałoby mi na sieci 5G, no i w dodatku tutaj mamy świetny ekran z tym 120 Hz odświeżaniem, bardzo dobry czas pracy na baterii, generalnie bardzo, bardzo, bardzo fajne Działanie. Więc miło, że realme daje nam takie dylematy, że wydając 1300 zł jesteśmy w stanie wejść w posiadanie naprawdę bardzo dobrego telefonu i teraz się zastanawiamy tylko, czy ten, czy ten. Wydaje mi się, że inni producenci za to, co oferuje ta firma w tym momencie, liczą sobie naprawdę sporo więcej. W sumie po prostu bardzo fajny telefon. O, i to by było na tyle. Dzięki wielkie za oglądanie i co? I do następnego smartfona. Na razie, hej, cześć!